To tobie zagramy, Pawełku, zaraz mogę tak mówić, zdrobniale, co?
Tak.
<laughs> Ja oczywiście jestem ugruntowany w ogóle, ale Paweł, już zagramy, który taki jest właśnie kawałek zatytułowany Ola, Ola, ciąże my ne dwoje.
Panie Andrzeju, wy się szykujcie, bo ja tu z turystami przyjeżdżam na wakacje, zrobimy potańcówę.
Ludziom. No, to my zapraszamy.
No to taka biba będzie, że miejsca w jeden dzień.
Zapraszamy, nie ma problemu. Wiosna, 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 memu sercu smutek dała.
Lipiny to wioska taka, co nade wszystko kocha ziemniaka. Od 2011 roku nasza wieś słynie z festynu Bulwa Fest i na tej kanwie tak powstało stowarzyszenie i promujemy właśnie naszą wieś, bo w Lipinach ziemniak jest symbolem przyjaźni. I to wszystko, co robimy razem, to wszystko, co się dzieje tutaj w Lipinach, zawsze ma coś wspólnego z ziemniakiem. Mamy tutaj właśnie swój zespół, Chłopaki z Lipińskiej Paki, którzy się reaktywowali.
Dawała wielką Ja dziewczonku swalu, ja i dziewczonku swalu, ty masz a ja, a i
Chłopaki przegrywają, bo mają zespół.
Tak, przygrywamy, mamy zespół. No i dobrze się przy tym bawimy. Razem.
Może się przedstawcie na początku, będzie łatwiej.
I Józef organista.
Panie Józefie, bardzo miło. Przepraszam, że przy jedzeniu złapałem.
Klawiszowiec.
Panie Józefie, a jak wasz zespół się nazywa?
Chłopaki z Lipińskiej Paki.
O, proszę.
Tak się nazywamy.
Długo ze sobą gracie?
To znaczy zaczynamy, nie? Tak naprawdę.
I pan Józef gra na organach.
Na organach.
Ale trafiłem w dobry moment, że można pogadać, bo tak to... <laughs>
No tak.
Dzień dobry, Paweł jestem.
Jurek. Ja nazywam się Jurek i gram na akordeonie.
Panie Jurku, a kto nauczył gry na akordeonie?
Ja długo gram na akordeonie już. Ja się nauczyłem w ognisku muzycznym w Hajnówce. Skończyłem to ognisko muzyczne. No i gram cały czas. A że tutaj dokoptowałem do chłopaków, bo oni potrzebowali na akordeonie, żeby zagrać, no dlatego gram z nimi.
Mhm.
No jesteśmy zadowoleni z tego grania i myślę, że coraz to będzie lepiej.
Ale piękna perkusja. Dzień dobry, Paweł.
Sławek.
Panie Sławku, bardzo miło. Pana rodzinna miejscowość to?
Lipiny.
O,
<laughs> Tak.
tacy piękni ludzie w Lipinach.
No tak, tak. Dokładnie, dokładnie.
I zawsze słyniecie z ziemniaka?
Ona. Dokładnie. Tak jak są właśnie na ścianie, bulwy i słyniemy i wszystko. No.
A ja myślałem, że to Mońki to...
A nie, a Mońki też. No tak, konkurencja po prostu.
Tak, kiedyś to jak byłem małym chłopcem, to po prostu święto ziemniaka królowało w Mońkach.
Dokładnie, dokładnie, dokładnie.
Dzień dobry, Paweł.
Dzień dobry, Andrzej.
Bardzo miło, panie Andrzeju.
Cała przyjemność po mojej stronie.
Piękny głos. No.
Spotkaliśmy się tutaj, bo wcześniej jeszcze to graliśmy, już graliśmy, ale to jeszcze było w latach takich kawalerskich.
Mhm.
Później dorosliśmy do tego 60 plus wszyscy, no i 60 plus się wszyscy zebraliśmy. No i postanowiliśmy, że sobie jeszcze pogramy, nie? Dokąd Ten na górze nam pozwoli, dokąd będziemy jeszcze grali, śpiewali i bawili innych. Gramy na żywo oczywiście, wszystkie instrumenty są żywe, nie mamy tu żadnego playbacku, nikt tu nie udaje, że gra, śpiewamy, no i chcemy dalej.
Panie Andrzeju, bo wy tu lubicie po prostu.
Po prostu nawet nie lubimy, nawet kochamy grać. Gdzie ta miłość, której nigdy dość, tak lubię jak mimozy złoty kwiat. Gdzie odszedł ten sentymentalny kwiat? Tak lubię jak mimozy złoty kwiat. Gdzie odszedł ten sentymentalny kwiat? Ta pasja tego muzykowania, a szczególnie muzykowania takiego wspólnego, prawda, gdzie możemy się razem spotkać. No i jak nam się coś udaje, coś tam wychodzi, a gramy repertuar taki i stary repertuar, i jakieś piosenki i białoruskie, i ukraińskie, i rosyjskie. Gramy nalepy Tadeusza, bluesa też. Gramy i perfekt, stary perfekt, tak, stary Lombard, lata 80., prawda?
Perfektu.
No i wiele innych jeszcze takich piosenek wpadających do ucha, nie tylko po prostu jak dzisiaj jest ta muzyka taneczna, co oczywiście
Ja to pamiętam taki kiedyś zespół Dubiny. O, to hit był.
to też był, tak, był.
Na kasetach takich.
Był na takich kasetach, tak, Dubiny, no to był też taki bardzo popularny zespół. No to też nasi koledzy, którzy grali.
Panie Andrzeju, jak ja powiem, że wasza muzyka tak towarzyszy z wami z przerwami, tak? Ale przez kilkadziesiąt lat.
No tak, można tak powiedzieć, że przez kilkadziesiąt tutaj ze Sławkiem, z perkusistą i Gieniem, tu zaraz basistą, graliśmy
W latach 70.
O, pan Gienek opowiada, że w latach 70.
jeszcze koniec lat 70. już graliśmy. No ale to byliśmy jeszcze tacy no, małoletni właściwie <laughs> jeszcze. Nie mieliśmy po 18 lat nawet, jakieś 17, 16 i już graliśmy. A wtedy wie pan, była też inna, może inna moda, nie każdy z nas nosił długie włosy. Takie włosy się nosiło tutaj dotąd.
A ta taka moda była?
Nosiło się tak, była taka moda.
A spodnie dzwony.
Spodnie dzwony, ale ja miałem fajne spodnie, bo łaty miałem naszywane i miałem 56 łat naszytych na spodniach, także to był rekord, tak.
Naprawdę?
Nie przynosiłem ich do domu nigdy w życiu, bo mama tego nie widziała, ojciec, tata też nie widział.
Mama nie wiedziała.
Zawsze miałem je spakowane na graniu, gdzieś tam nakładałem takie spodnie. To było takie trochę wtedy No takie tak, no te czasy były też fajne, prawda?
Takie tabu.
Wszyscy jesteśmy tutaj samoucy. Właściwie Jurek skończył kilka klas, ma skończone gry na akordeonie. Zresztą to słychać, jak technicznie gra, prawda? A my samoucy jesteśmy. <clears throat> Graliśmy już tak dawno. Teraz przez jakiś okres nie graliśmy, dlatego teraz robimy próby, żeby się jeszcze zgrać. A już tam to myślę, że nieźle wychodzi. Wiosna, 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 piękna i wspaniała. Wiosna, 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 tyś dziewczynę mi zabrała. Nie, to nie wiosna, to nie wiosna ją zabrała, lecz to ten drugi, którego ona pokochała.
Ktoś obejrzy, będzie mógł do was zadzwonić, to wtedy do pana trzeba.
Oczywiście, bardzo proszę.
O, zagrać na potańcówkę, a tu na moście, czy gdzieś na dechach teraz taka ta muzyka nasza taka regionalna, to ona do łask wraca.
Podamy namiary, telefony. Wszędzie możemy na dechach.
Panie Andrzeju, a jak kiedyś były zabawy? Pan poopowiada dla mnie.
No kiedyś były zabawy na dechach, były dechy hajnowskie przy dębie. No nie ma tego dębu, szkoda, że nie został. Wszyscy ubolewamy nad tym, że te dechy zostały tam zlikwidowane. W tej chwili tam jest archela.
A to mieliście taką scenę? No.
Tam była scena, tak, to były w ogóle dechy, scena była i były dechy. Wszyscy, pierwszy dzień wakacji zawsze się rozpoczynały dechy i przychodziło się na dechy zawsze w sobotę, żeby potańczyć, nie? Graliśmy tam, różne zespoły też grały, na te dechy się chodziło, żeby tam sobie potańczyć. W każdą sobotę się przychodziło.
A i nazwa dobra, nie? Dechy.
Dechy hajnowskie, to było tak.
Gra w dechy. Andrzej śpiewa w dechę, nie?
<laughs> To były tak zwane, no dużo ludzi jeszcze starszych od nas kolegów, którzy no już część nie ma, prawda? Ale wielu jeszcze żyje i też pamięta te stare dechy hajnowskie, gdzie się przychodziło na te dechy. To było coś takiego, ta kultura się wtedy inaczej rozwijała. Wie pan, młodzież nie siedziała wtedy przy komputerach. Dzisiaj to jest taki, ta młodzież w komórkach, w komputerach, gierki przez cały czas. No ja akurat może jestem szczęśliwy, bo moje wnuki grają. To wnuczka gra na saksofonie, a wnuczek gra na akordeonie i właśnie na instrumentach klawiszowych.
Gdzie są piosenki o zapachu znów?
Panie Andrzeju, ale to co od dziadka się trochę poduczył?
To no myślę, że geny jakieś przekazałem, prawda? A zobaczymy na jak długo, ale no wnuczek już gra dość długo, a wnuczka gra w orkiestrze Straży Pożarnej na saksofonie.
A to bardzo ważne. To bardzo ważne, żeby tych młodych uczyć.
Także jestem... No to ważne, bo dzisiaj, żeby się wie pan, no, muzyka akurat uspokaja, muzyka też w jakiś sposób łączy pokolenia, tak jak mówimy, prawda? No bo ona łączy, prawda, pokolenia, bo przychodzą na przykład jak gramy różnego rodzaju utwory i przy tych utworach wszyscy się bawią, przychodzą nawet, przychodzi młodzież.
Panie Andrzeju, ale właśnie, wy gracie na żywo, wy widzicie kątem oka, jak para tańczy, druga dołącza, to wy jeszcze jedną zwrotkę zagracie.
No wiemy, co zagrać w ogóle, bo jak wiemy, że jest towarzystwo takie, które lubi jakiś tam gatunek muzyki, prawda? No
Więcej w ten deseń.
to więcej w ten deseń, nie? Żeby ludzie byli zadowoleni, żeby to dawało radość, nie tylko nam, ale również radość ludziom.
Panie Andrzeju, wy się szykujcie, bo ja tu z turystami przyjeżdżam na wakacje, zrobimy potańcówę.
No, to my zapraszamy.
No to taka biba będzie, że miejsca w jeden dzień.
Zapraszamy, nie ma problemu.
O właśnie, to ja zostawiam pod filmem taki kontakt do pana Andrzeja, będziecie mogli dzwonić.
Możemy?
Chłopaki z Lipińskiej Paki. To co, panie Andrzeju, odpalamy petardę.
To ja może zagram Santany, Carlosa Santany, zagram Księżycowe Kwiaty.
O, proszę.
Ola, ciebie nie ma.
No i petarda! Widzę się, że super bawicie, presji na szkło nie ma. Czego ja wam mogę życzyć?
Sukcesów <laughs> w przyszłości.
Sukcesu! To tego ode mnie jak najwięcej.
I dużo grania.
Tak.
A jeszcze mamy, Pawełku, jeszcze mamy, co mamy? A mamy jeszcze fajny taki domnik oknami w sad.
To jest ukraiński.
Taki dom,
Zwrócony oknami
sad i okna wychodzą do sadu. I to taka, tam gdzie zawsze czeka mama, przypominamy, gdzie zawsze w kołysce gdzieś tam nas kołysała, prawda? To jest taka ballada, utwór taki bardziej, on jest taki w takim rytmie szybszym, ale jest bardzo, bardzo piękne słowa i jest bardzo fajnie melodyczny. Także pozwólmy sobie go jeszcze zagrać.
Domik okna sad, tam gdzie z myja mama, wielka ciała maju, para cały wiel. Domik okna sad, zamykaje tu brama, cała polista kaubara wielu. Domik okna sad, zamykaje tu brama, cała polista kaubaja wiel.
No, panie Andrzeju, za mini koncert bardzo dziękuję.
O, właśnie, właśnie. Również. Ale jeszcze wie pan co?
Czego wam życzyć, panie Andrzeju?
Czego?
Tak, tak szczerze.
Przede wszystkim zdrowia. W tym wieku to już potrzebujemy dużo zdrowia. No i myślę, że jakichś tam występów, o ile będziemy zdołali, to na pewno będziemy dalej bawili ludzi, a jeżeli nie, to się po prostu sami będziemy bawili, bo się przy tym akurat spełniamy też, przy jak robimy nawet próbę, przychodzimy jakieś utwory, które chcemy zagrać, nagrać.
Bo ja właśnie to zauważyłem, panie Andrzeju, że wy się super bawicie, nie ma u was presji na szkołę, to bardzo doceniam. Dla mnie to jest bardzo, bardzo szlachetne, bo wy to wasza pasja, no. Jedna z wielu.
Jedna z wielu, tak jak mówiłem, jedna z wielu pasji, które staramy się reaktywować, a już jesteśmy wszyscy, tak jak mówiłem, 60+. I to nas jeszcze bardziej, wie pan, bardziej nas nakręca, że jeszcze możemy, kurczę, jeszcze myślę, że będziemy mogli długo, długo grać, nie?
Mhm.
I śpiewać.
Długo.
Tak, długo, bardzo długo.
Ja tego życzę, naprawdę.
Jak ten pozwoli tutaj i myślę, że będzie super.
Panie Andrzeju, jak przyjadę z turystami, to wtedy odpalimy.
Kłaniamy się pięknie.
Kłaniamy się pięknie. To był dla mnie wielki honor. Dziękuję panowie.
Cała przyjemność po naszej stronie.
Dziękuję bardzo.
Nie,
Do zobaczenia wkrótce.
tyle.
Szkoda, żeby ten talent, co my mamy, żeby po prostu przepadł.
Oczywiście, że tak.
Trzeba po prostu pokazać ludziom, że my coś umiemy.
Moglibyśmy.